Były seriale, później była krótka przerwa na film Trzeba zabić tę miłość i wracamy, bo okazuje się, że Janusz Kuba Morgenstern tę serialową tradycję ma dosyć dużą. Polskie drogi, kolejna jego produkcja. Serial, który opowiada o losach Polaków w trakcie II wojny światowej. Serial, który opiera się na tych ważnych wydarzeniach. Zaczyna się w trakcie kampanii wrześniowej. Możemy naszym bohaterom wtedy towarzyszyć, ale też serial pokazujący po prostu ludzkie losy i te tytułowe polskie drogi.
Tak, polskie drogi, które są bardzo kręte przez te 5 czy 6 lat okupacji. Pierwsze słowo na Wikipedii o tym serialu brzmi epicki. Epicki serial. I wydaje mi się, że jeśli Wikipedia tak mówi, to tak rzeczywiście jest i to się potwierdza podczas seansu, bo to jest serial, który no rzeczywiście pokazuje to takie doświadczenie wojenne na wielu, wielu poziomach i wielu też grup społecznych.
Tak. Powiem ci szczerze, że oglądając, ja widziałam na razie tylko ten pierwszy odcinek, ale już poczułam, że to może być trochę coś pokrewnego do Nocy i Dni.
Mhm.
Że to też jest taki duży przekrój przez społeczne losy tamtego czasu.
Tak, to prawda. To się też pojawia w późniejszych odcinkach, bo no te drogi przechodzą właśnie od takich mniejszych miejscowości, wsi, gdzieś takich prowincjonalnych parafii na przykład w drugim odcinku, aż do Warszawy, gdzie mamy już wielkie miasto, stolicę. Więc rzeczywiście jest przekrój doświadczeń, przekrój no właśnie tych sfer społecznych, warstw społecznych, grup.
Ale i postaw wobec wojny, wobec tego, co się dzieje, tak.
Dokładnie. I postaw wobec wojny. I to tak drastycznie, bo mamy postać Johana, który trudno mi jego jakoś tak zidentyfikować, ale nie wiem, czy on jest po prostu Niemcem, czy też jest Volksdeutschem tak zwanym, czyli Polakiem współpracującym z Niemcami.
Mhm.
Myślę, że to się w kolejnych odcinkach jeszcze bardziej rozwiązuje z tego, co...
Na pewno była to postać wzbudzająca ogromne emocje i kontrowersje, bo z tego, co czytałam, to aktor, który się wcielał w Johanna, miał później nieprzyjemności na ulicach.
Henryk Talar chyba, jeśli się nie mylę.
Tak, Henryk Talar to był, tak.
Czyli mówisz, że ten serial spowodował mu jakieś nieprzyjemności.
Tak, zdarzało się, że przechodząc ulicą, no słyszał wyzwiska i różne groźby pod swoim adresem, tak. Ale widzisz, to ciekawe, bo teraz mamy taką samą sytuację z Tomaszem Schuchardtem, który zagrał w filmie Dom Dobry.
Bardzo ciekawe. Dokładnie.
I o ile w tamtych czasach, czyli to były te lata 70., no to jeszcze jestem w stanie jakoś to sobie wytłumaczyć, że mogło tak być.
70. Mhm.
O tyle teraz w 2025 roku jednak mnie to zaskakuje.
To prawda, to prawda.
Ale wróćmy do polskich dróg, tak.
Ale no widać, że pewne wątki są niezmienne, jak się okazuje.
Tak.
Rzeczywiście postać Johanna budziła te kontrowersje, tak jak mówisz. Jest to bardzo ciekawa postać, bo myślę, że postać taka trochę niepokazywana dotychczas w kinie i w serialu. No, mamy też dwie inne bardzo kultowe role. Te role w zasadzie takie no, główne, powiedziałbym, w tym serialu, czyli Władysław Niwiński, w którego rolę wciela się Karol Strasburger, no i Leon Kuraś, którego rolę odgrywa Kazimierz Kaczor.
Mhm.
Czyli dwie bardzo kultowe role. No Kazimierz Kaczor, który był takim w latach 70., 80. królem seriali, później serial Jan Serce jeszcze to potwierdził.
Tak. W ogóle świetny aktor.
Świetny aktor, trochę niedoceniony.
Świetny, naprawdę. Niedoceniony. Myślę, że też trochę zapomniany teraz, a wart przypomnienia zdecydowanie.
Mhm. Tak, to prawda. No on też tutaj pokazuje bardzo ciekawą swoją aktorską twarz, bo ten Leon Kuraś, którego on tworzy, jest kimś takim. Ja nawet oglądając sobie ten serial myślałem o Sancho Pansie w jego kontekście, bo on jest trochę takim właśnie Sanchem, a z kolei ten Władysław jest tym Don Kichotem trochę w tym serialu, więc jest to rola naprawdę bardzo ciekawa.
Mhm. Tak. I podobno oni obydwaj się nie spodziewali tego, że te role dostaną.
Mhm.
Okazuje się, że Karol Strasburger trochę się obawiał tego, że miał długą przerwę w zawodzie. Obawiał się tego, że się będzie musiał zmierzyć z trochę lepszymi od siebie być może kolegami. Natomiast Kazimierz Kaczor, ale nie wiem, co tutaj było. On podobno miał jakiś epizod z Morgensternem przy wcześniejszych produkcjach i że tam jakaś wpadka była, ale nie znalazłam informacji, co tam się między nimi wydarzyło.
O, widzisz.
Udało się. W każdym razie udało się, obydwaj te role dostali i myślę, że to jest naprawdę świetne aktorskie połączenie.
To prawda, tak. Oni tworzą bardzo ciekawy duet, taki trochę dopełniający się, no właśnie jak Don Kichot i Sancho Panza i to jest bardzo ciekawe. Oni też mają zupełnie inne postawy względem tej walki. To znaczy, no właśnie Karol Strasburger jest jak ten Don Kichot, pełen wiary w to, co robi, pełen takiego też rozsądku, tak, no i odpowiedzialności, poczucia odpowiedzialności.
Tak. No taki idealista.
Myślę, że to jest bardzo ważne w jego postaci. Z kolei Leon Kuraś to jest po prostu taki właśnie gość, którego na ten front wysłali. On nie za bardzo chce tam być, ale jednocześnie też trochę go to może nawet bawi, co widzi dookoła siebie, mimo tego, że to jest wojna. Więc znowu, no taki Sancho Panza.
Tak. Mhm.
To jest bardzo ciekawe. Jeżeli o aktorach mówimy, to myślę, że warto też powiedzieć o tych rolach epizodycznych albo drugoplanowych, trzecioplanowych, dlatego że
Bo aktorów było około 500 albo nawet i więcej, to zależy od źródeł, tak.
tak, dokładnie. Od 500 do 600, więc było ich bardzo, bardzo wielu i to naprawdę no, najważniejsze nazwiska tamtego czasu.
Tak, tak.
Od Andrzeja Seweryna, Piotr Fronczewski, Krzysztof Kowalewicz, Anna Nehrebecka w świetnym zresztą w pierwszym odcinku w świetnej roli,
Krzysztof Kowalewicz. Tak.
Jadwiga Jankowska-Cieślak też się tam pojawia.
Któż jeszcze? Dokładnie, dokładnie tak.
Ona w ogóle mówiła o tym, że przez to, że to był tak duży plan i przez to, że oni nie mieli, tam tak naprawdę był tylko zarys fabuły.
Mhm.
Sami aktorzy nie wiedzieli, jak potoczą się losy ich bohaterów tak do końca, więc tam było dużo miejsca na improwizację. I Jadwiga Jankowska-Cieślak powiedziała, że Morgenstern miał bardzo duże zaufanie do aktorów. I myślę, że to się potwierdza w ogóle we wszystkich tych jego produkcjach, że to jest coś, co często się pojawia, co często aktorzy podnoszą właśnie mówiąc o tej współpracy z nim.
Tak.
No ale myślę, że o ile robiąc film, gdzie masz kilku bohaterów i taką zamkniętą akcję, no to można jakoś to kontrolować. O tyle przy tak dużej produkcji, a to na tamte czasy była naprawdę ogromna produkcja, bo zdjęcia trwały chyba 3 lata, no to tak naprawdę trzeba się zdać trochę na ten aktorski talent i na tę aktorską intuicję też.
Mhm. On miał świetną tę intuicję, ale też wydaje mi się, że on miał grupę takich najbardziej zaufanych aktorów, którym powierzał te najtrudniejsze zadania. Myślę, że Karol Strasburger do tej grupy należał jak najbardziej.
Tak.
No jak widać, Kazimierz Kaczor po tej wpadce może również. Też Morgenstern w roku 76, bo chyba w tym roku właśnie Polskie Drogi wystartowały, on był już w zasadzie legendą chodzącą. To już był reżyser po Stawce większej niż życie, po Kolumbach, po Do widzenia do jutra, Jowicie, no i nawet Trzeba zabić tę miłość.
Tak.
Tak naprawdę z perspektywy czasu okazuje się, że to była jedna z jego ostatnich produkcji tak naprawdę. Więc też nie dziwi mnie to, jak wielka była i budżetowo, i produkcyjnie właśnie ta produkcja. Rzeczywiście bardzo ciekawy moment w historii polskiego serialu, kina. No i efekt w postaci właśnie epickiej opowieści o tym wszystkim. A nie powiedzieliśmy jeszcze o autorze tego wszystkiego, o Jerzym Janickim.
Tak, a to jest postać bardzo ciekawa i przyznam ci, że przygotowując się do tego dzisiejszego spotkania, kiedy sobie trochę o nim poczytałam, to uznałam, że teraz w Radiowej Akademii Filmowej rozmawiamy o reżyserach, ale może przyjdzie taki czas, że zaczniemy rozmawiać o scenarzystach i myślę, że on będzie jednym z pierwszych, o których porozmawiamy, bo to jest bardzo ciekawa postać, bardzo barwna postać.
Mhm.
To jest autor, któremu zawdzięczamy między innymi słuchowisko radiowe Matysiakowie, czyli to legendarne już można powiedzieć słuchowisko, ale nie tylko, bo zawdzięczamy mu też serial Dom czy Balladę o Januszku, więc tych produkcji spod jego ręki wyszło bardzo dużo.
Tak. Tak, on jest, myślę, że jako nazwisko nie aż tak znany, przynajmniej w takim szerokim mainstreamie, jak to się mówi. Natomiast myślę, że był jednym z bardziej zasłużonych w ogóle scenarzystów w historii polskiego kina i serialu. A na pewno serialu, bo właśnie te tytuły, które wymieniłaś, no i Polskie Drogi to są absolutnie kultowe produkcje.
Zdecydowanie tak.
Dość powiedzieć, że w roku 84 Polskie Drogi zostały nazwane w ogóle najpopularniejszym polskim serialem.
Co z dzisiejszej perspektywy wydaje mi się już takie troszkę nieaktualne, no ale wtedy rzeczywiście prawdopodobnie tak było.
Nieaktualne. Mhm.
Jerzy Janicki na fali tego również tego serialu stał się także legendą. Chociaż, no mówię, dzisiaj zapomnianą, a powiem prywatę, że był też moim sąsiadem. To znaczy wiem po tym, że jest dość dobrze upamiętniony, jest nawet skwer Jerzego Janickiego w Warszawie i jest jego pomnik.
O proszę.
Więc trochę pamiętany, trochę zapomniany. Taki właśnie był Jerzy Janicki.
No, będziemy przypominać o nim, bo to ważna postać dla polskiej kultury, ale nie tylko polskiej, bo on też w momencie, kiedy cenzura już ustąpiła, bardzo mocno promował Lwów i Kresy w ogóle.
Mhm.
On bardzo dużo produkcji swoich takich telewizyjnych poświęcił właśnie tamtym rejonom, gdzie spędził bardzo dużą część swojego życia.
Właśnie, on chyba był lwowiakiem, prawda?
Był tak. Nie, ale na studiach, tak, na studiach, chyba nawet jeszcze nie na studiach.
Kresowiakiem. Mhm.
Jeszcze wcześniej. Mieszkał we Lwowie na pewno, pochodził z Kresów, z jakiejś mniejszej miejscowości. No a później po prostu wojna go zmusiła do tego, żeby wyjechać do Polski, ale o tych Kresach nie zapomniał nigdy. No i już w późniejszych latach po wojnie, kiedy osiadł w Polsce, też kupił sobie jakąś posiadłość w Bieszczadach, które mu bardzo tamte rodzinne strony przypominały. Więc on gdzieś tam sercem był ciągle związany. No i te produkcje też późniejsze to udowadniają.
Bardzo ciekawa postać. Jak się okazuje, myślę, że trzeba ją odkryć na nowo i może to jest właśnie plan na przyszłość.
Zdecydowanie, tak. To myślę, że się możemy trochę zobowiązać do tego już, tak.
Tak, oczywiście.
<laughs>
No a wracając jeszcze do polskich dróg, to dobrze, że powiedziałaś o tych Bieszczadach wbrew pozorom, dlatego że po pierwszych dwóch, czy nawet prawie trzech odcinkach, które obejrzałem, wydaje mi się, że bardzo ważnym, mówię teraz o aspekcie technicznym i wizualnym, bardzo ważnym kolorem w tym serialu jest kolor zielony.
Zdecydowanie tak.
I myślę, że to jest bardzo ważne, ponieważ jest to po pierwsze serial kolorowy, co jest trochę takim ewenementem w skali właśnie twórczości Morgensterna, ale też no, mieliśmy film Trzeba zabić tę miłość, który również był kolorowy, ale taki w odcieniach żółci, szarości, gdzieś tam brązu.
Mhm.
A tutaj mamy serial, który aż bije kolorami z ekranu, no i głównie tą zielenią. I wydaje mi się, że jest to nieczęsty sposób opowiadania o w ogóle przejściach wojennych i II wojnie światowej, dlatego że to bardzo jakoś tak ułagadnia tę opowieść. Nie wiem, czy masz takie wrażenie.
Ja sobie tak myślę trochę metaforycznie, że zieleń jest kolorem nadziei i myślę, że ci bohaterowie, których my widzimy w tym serialu, ciągle mieli nadzieję na coś.
Mhm.
Mieli nadzieję na to, że ta wojna na samym początku, że tę wojnę uda im się wygrać, później, że może ta wojna się szybko skończy i może przeżyją tę wojnę. Może tutaj w tę stronę można pójść z tą zielenią.
Czyli symbolizm w tym kolorze.
Tak.
Może rzeczywiście tak jest. No na pewno myślę, że, znaczy to jest moja taka teza niepotwierdzona niczym, ale może właśnie te kolory i ten aspekt wizualny sprawił też, że ten serial jest, czy był tak kultowy.
właśnie w skali polskich seriali, przynajmniej w tych latach 80. Powiem ci szczerze, że bardzo zdziwiło mnie to, że on był nazwany najpopularniejszym polskim serialem, bo wydaje mi się, że z perspektywy tych lat, które minęły, bardzo to się właśnie zdezaktualizowało.
Być może.
Gdyby na przykład tym tytułem ogłoszono właśnie stawkę większą niż życie, to bardziej bym to zrozumiał.
Tak.
Tak mi się wydaje.
Nie wiem, czy stawka akurat. Wydaje mi się, że to jest chyba kwestia po prostu też wieku widzów.
Mhm.
No bo z dzisiejszej perspektywy trochę inaczej na te seriale patrzymy. Patrzymy może na Stawkę czy na Czterech Pancernych i Psa, jak na takie seriale właśnie kultowe, bo one nam pokazują jakiś taki wycinek wojny, a tutaj mamy raczej takie postawy społeczne i być może ten serial był kultowy w tamtym czasie, no bo uderzał bardzo mocno w te emocje widzów, w ich pamięć, w ich traumę też na pewno, bo jak mówił sam scenarzysta, on był opętany wojną po prostu.
Mhm. Mhm.
To wojna zabrała mu wszystkich bliskich ludzi, więc gdzieś on ciągle miał tę traumę w sobie, miał tę ranę w sobie, którą musiał w swojej twórczości rozpracowywać, może tak powiedzmy.
Mhm.
I może dlatego ten serial w tamtym czasie był tak bliski widzom. W ogóle on był też bardzo, tak jak mówisz, bardzo popularny. Gdzieś czytałam wywiad z Karolem Strasburgerem, który powiedział, że emisja serialu była w sobotę i on w sobotę rano jeszcze chodził po ulicach jako normalny człowiek, którego nikt nie widzi, a natomiast w niedzielę widział, że już ludzie mu się zaczynają przyglądać coraz częściej, coraz intensywniej.
Mhm.
Więc naprawdę cała Polska ten serial widziała i przeżywała. No a Morgenstern chciał ten serial zakończyć. I okazuje się, że tak przeskoczę już do finału, ale okazuje się, że on trochę samowolnie podjął tę decyzję o tym, jak ten serial się skończy i że się skończy w ogóle.
Mhm.
Bo były naciski, żeby go kontynuować, były pomysły na jakieś kolejne sezony, kolejne odcinki, natomiast on już miał dosyć trochę.
O widzisz. Ale zmęczył się, czy dlaczego?
Tak, tak. To była bardzo intensywna praca.
Mhm.
No tutaj mamy, widzisz, jeden sezon, nie pamiętam ile odcinków, 11, i prace nad tym trwały 3 lata.
11. Mhm. No tak.
Więc to jest naprawdę bardzo intensywne. Duży wysiłek, myślę, po prostu reżyserski, organizacyjny też.
Mhm.
No, mówimy o tym, że było 500-600 aktorów zaangażowanych w ten serial. Nie wyobrażam sobie, jak to można tak spiąć i ogarnąć.
Tak, to prawda i też jak powiedzieliśmy te 11 odcinków, to nie, może nie brzmi to aż tak imponująco, ale kiedy powiemy, że każdy z tych odcinków to jest w zasadzie film, tak, bo trwa godzinę 20 mniej więcej, no to to jest już coś innego, bo to tak jakby Morgenstern wyreżyserował 11.
To jest film, tak. Tak. No zobacz, że Do widzenia do jutra chyba też trwa tak mniej więcej 80 minut, więc to naprawdę jest bardzo ciężka praca.
Tak, dokładnie. Tak, no to tak jakby właśnie wyreżyserował 11 osobnych filmów, tylko że powiązanych ze sobą tą samą historią, więc rzeczywiście chapeau bas, panie Morgenstern, za ten serial.
Tak.
Chciałem jeszcze powiedzieć o jednym ważnym i bardzo kultowym wątku, jakim jest muzyka do tego serialu.
Tak.
Andrzej Kurylewicz skomponował motyw przewodni Polskich Dróg i myślę, że znalazłby się w pierwszej dziesiątce najpopularniejszych motywów filmowych.
Zdecydowanie tak i myślę, że to jest taka melodia, którą my wszyscy znamy. Być może nawet nie wiemy, skąd ją znamy. Mówię o tym młodszym pokoleniu.
Mhm.
Może nie widzieliśmy tego serialu, ale muzykę znamy na pewno.
Tak. Myślę, że muzyka jest chyba obecnie najbardziej kultowym elementem i wątkiem tego serialu.
Wątkiem, tak. Tak, myślę, że tak.
Teraz tak sobie pomyślałem, że chyba tego serialu się nie za bardzo powtarza w telewizji. Tak jak teraz patrzę.
Nie spotkałam się. Rzeczywiście rozmawialiśmy o Stawce większej niż życie i to jest serial, który często można w telewizji zobaczyć. A Polskie drogi rzeczywiście nie są aż tak obecne i tak popularne. Nie wiem, tak czujesz, że się źle zestarzał ten serial?
Domyślam się, że wiesz, nie, mi się wydaje, że to jest kwestia czysto komercyjna i kwestia tego, że po prostu on trwa bardzo długo.
Jest długi, no tak.
Więc jeden odcinek zajmuje naprawdę bardzo dużą część czasu antenowego i może nie za bardzo są w stanie dystrybutorzy telewizyjni to puścić.
Mhm. To prawda, może tak być. Może to jest ta przyczyna, więc tym bardziej zachęcamy, żeby gdzieś tam na własną rękę odkrywać te Polskie drogi, bo to jest serial, który miał swój moment i trochę gdzieś ta pamięć o nim, myślę, że podupadła, a warto jednak go zobaczyć, warto sobie przypomnieć. Warto też spojrzeć właśnie na te wojenne czasy z trochę innej perspektywy niż te produkcje, o których wspomnieliśmy, te kultowe produkcje.
Tak, ale to też jest po prostu bardzo ciekawa historia i każdy odcinek można oglądać osobno, jako osobny film i jest to tak samo ciekawe, więc jak najbardziej polecamy bardzo mocno.
Zdecydowanie.